Cześć, zapraszam Was dzisiaj na spacer ścieżką historyczno-przyrodniczą do Wojdy. Rozpoczynamy od pomnika powstańców i wyruszamy do lasu oraz wąwozów. Jak widzicie, obiekt jest bardzo dobrze przygotowany. Znajduje się tutaj duży parking dla autokarów, parking dla osób niepełnosprawnych, a także całkiem spory parking dla samochodów, a także wiata, w której można sobie zrobić mały piknik albo odpocząć po wędrówce. Ścieżka od samego początku jest bardzo malownicza. Wszędzie widać piękne oznaki wiosny. Na ścieżce widać, jak bardzo jest sucho. Ścieżka wiedzie pod górę, ale idzie się bardzo przyjemnie wśród zawilców i fiołków. Można wybrać się tutaj pieszo, ale oczywiście także rowerem. Jest naprawdę bardzo przyjemnie, ponieważ słychać śpiew ptaków, kwitną kwiaty i jest naprawdę bardzo pięknie. A teraz przejdźmy się chwilę po lesie, słuchając odgłosów ptaków i przyrody. Można oczywiście wybrać się na spacer albo też przejechać się rowerem. Ścieżki są do tego idealnie przystosowane. Kto siedzi na kwarantannie, ten ma spacer. Jeśli w przyszłości odwiedzicie to miejsce i będziecie mieli problemy z odnalezieniem szlaku, to znalazłam go, jest tutaj. Jest to bardzo przyjemne miejsce, żeby się zresetować, żeby odpocząć i żeby nacieszyć się przyrodą. Urokliwych miejsc jest tutaj zdecydowanie więcej. Bardzo warto wybrać się na taką wycieczkę. Jest to bardzo przyjemna, spokojna, niemęcząca przechadzka pięknymi okolicami. Wspaniałe miejsce, żeby wybrać się w gorący dzień, ponieważ jest sporo cienia, ale także przebijają promienie słoneczne. Dzięki temu nie jest ani za gorąco, ani za zimno.
I docieramy do pomnika upamiętniającego bitwę pod Wojdą z 1942 roku. A na drzewie znajduje się kapliczka z Matką Boską Krasnobrodzką. W tym miejscu rozpoczyna się ścieżka dydaktyczna. Nadal ścieżka jest bardzo dobrze oznakowana. Można zapoznać się z ciekawymi informacjami i wyruszyć dalej na szlak. Na całej trasie są rozstawione znaki informujące o tym miejscu, a także możecie tutaj przyjść z dziećmi, żeby więcej dowiedziały się o zwierzętach i roślinach, a także roztoczańskiej przyrodzie. Po chwili docieramy do wiekowej kapliczki w środku lasu. Według relacji mieszkańców kapliczkę ufundował Gajowy, aby upamiętnić śmierć czwórki swoich dzieci, które zabrała panująca tutaj w 1914 roku epidemia tyfusu. Cały szlak jest bardzo dobrze oznaczony, zadbany i naprawdę przygotowany dla wszystkich osób, które chciałyby tutaj pospacerować. A to, co chyba najbardziej mnie tutaj zaskoczyło, to brak turystów, brak ludzi. Tak naprawdę spotkałam jedną osobę, a idę już ponad 5 kilometrów. Niektórzy mają ciężko, ale zawsze można liczyć na pomoc przyjaciół. I to już koniec dzisiejszej wycieczki. Zbliżam się już do wyjścia na parking i do szlabanu. Bardzo gorąco Wam polecam ten szlak, warto się tutaj wybrać. Ja przeszłam dzisiaj ponad 9 km. Bardzo miło, spokojnie i przyjemnie. Świetnie przygotowaną ścieżką, w cudownych okolicznościach przyrody. Można powiedzieć, że tak naprawdę przez cały czas sama, dlatego że nie ma tutaj zbyt wielu turystów. Przyjeżdżajcie do Wojdy, korzystajcie z pięknego dnia, z pięknej pogody. Przyjeżdżajcie na Roztocze, jest tutaj naprawdę pięknie.